Wow, tu naprawdę są karaluchy.
Zobaczcie, stać!
Czemu nie idziesz?
Trzeba coś zrobić.
Dobra, jedziemy po staremu.
Tylko jedno w głowie mam, koksu 5 gram, odlecieć
Chcecie ukraść moje rzeczy?
A skąd, to nie w naszym stylu.
Gdzie tam? Pan nas obraża, szanowny panie.
O, przepraszam bardzo, nie chciałem urazić.
Nie daj się nabrać, Fern! To wredne łasice! Hej, żadne wredne łasice!
Tylko wredne jeże!
Dobrze wie, tośmy za jedni.
Tak, żarłoczne złodziejaszki.
Nie kradniemy, walczymy o przetrwanie!
Ten stan, gdy już nie będę sam, bo wiedzie biały węgorz.